Yo, siemanko, z tej strony Venturozona i dzisiaj gramy sobie w Left four Dead dwa. I jest to trzeci odcinek, w którym próbujemy pobić mój obecny rekord siedmiu minut. No, pierwsza i druga próba w pierwszym i w drugim odcinku nam mi nie poszła. Zobaczymy, jak w tym nam się uda. Więc ja rozpoczynam i widzimy się już w gierce. Dobra, wczytał mi się ten pasek ładowania.
Everybody grab a weapon.
To fajnie. Więc bierzemy sobie, to jest chyba
Laser sights here.
P M dziewięć, czy M P dziewięć, tak mi się wydaje. U kurczaczek.
Pipe bomb.
Typowa Sigma kurczak. No i paluszek u nogi skręcony. Twój najlepszy wynik. sześć czterdzieści dziewięć dziewięćdziesiąt. No. Gdyby grał ktoś jeszcze ze mną, to byłoby łatwiej mi znosić stamtąd te, te, no. Kanistry z benzyną, a tak, no to ciutkę jest ciężko i zapomniałem wziąć digla. Bo tak to pa, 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 pa. No tak to brzmi sobie. A digielek to strasznie niecelne w ten sposób. A z diglem normalnie jest cud miód i orzeszki. No. To teraz lecę, biorę digla i wracamy tam.
Hell yeah.
Dobra, mamy digielka. Szkoda, że na digla nie można zamontować z tego, nie skopa, tylko czego? Lasera. Laser. Byłby laser gun. Więc wchodzimy i bierzemy nasze kanistry.
Shit! That long neck bitch hit me!
Widzę, że Rochelin tam została.
Ten bucks they didn't poach any of that.
Dobra. Ja biorę. Już, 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 już. Wybiegamy, wybiegamy, wybiegamy. Ruchy.
Reload.
Jezus, jest. O! Charger. A! Charger. Dobra, ostatnie, ostatnie, ostatnie. Ostatnie. Dobra, dobra, dobra.
Guns here.
Dobra, leży. Ja tutaj za chwilę rzucam drugą.
Reloading here.
I rzucamy.
Come.
I rzucamy. Nie!
Reloading here.
O kurde.
Molotov here.
To mamy problem, bo wszystko kanistry i dwie beczki wybuchły. To mamy mały problemik teraz obecnie. <clears throat> Słyszę, kurde. No. Pomocy. Dzięki. O! Ty! Jednak ostał się. Nie. Zestrzelcie. Elvis, Elvis, Elvis Presley. Dobra. Strzelamy sobie. No! Nie, nie zdążyłem. Ajaj. Pierwsza próba. Jak na pierwszą próbę? Nawet dobrze. Nawet dobrze jak na pierwszą próbę. Ale mogła też pójść dużo lepiej. Ale no cóż.
Laser sights here.
Dobra. Gramy sobie na digielka. Bierzemy sobie naszego laserguna
Laser sights here.
i chicken nugget.
Grabbing a pipe bomb.
Tak, i chicken nugget. Bierzemy oczywiście beczułkę. Dalej zostajemy tutaj na dworze. Bo na dworze jest bardzo komfortowo. Można sobie uciekać i uciekać do woli. Dobra, tylko teraz muszę znowu szybko załatwić. Tym razem może powrzucam te rzeczy tutaj. Że nawet jak średnio rzucę tą beczkę, to żeby
It's about to get serious.
nie wybuchło.
Weź się tutaj brońcie. Ja muszę beczułki poznosić.
Jockey
No.
on me.
Really? Really? Weźcie go zestrz... No zestrzelcie go prędko! Ale beznadzieja. Ale beznadzieja, bo tutaj za, za chwilę się tank pojawi. Taka jest beznadzieja.
Hunter's got Ellis.
Właśnie o tym mówię.
I'm down. Can't do this on my own. Give me some help.
Oh, właśnie o tym mówię. Czy uda mi się? No i druga próba.
Over here and help me.
No. No!
Thanks, bro.
Watch out. Done like dinner.
E.
Molotov.
To znaczy, że tylko ja przeżyłem.
If I go, you guys are gonna miss me.
I tak niech zostanie.
Lighten it up.
Może jeszcze zdążę po Elvisa pójść. Okej.
So, down.
No jeszcze zostałem przez tego.
Don't even think of leaving me here.
Przez y, Smokera zaciągnięty. No cóż. To lecimy jeszcze raz w takim razie.
Shotgun.
Digielek. Pyk, pyk.
Laser sights right here. Going with the shotgun.
To może tym razem Mołotow. Mo- Molotow. Może zniosę sobie jedną beczkę i najwyżej będę chodził pomiędzy... W sumie to będzie dobry pomysł. Teraz sobie zniosę jedną, jedny, jeden kanister i będę chodził po prostu, jak mi się skończy kanister, pomiędzy tymi tankami.
They're coming.
Będzie bardzo dobry pomysł.
Dobra, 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 dobra. Mamy pierwsze.
Bit coming.
O!
Burning goose shit.
Kwas.
Reloading.
Nie zauważyłem kwasu. Nie zauważyłem totalnie kwasu. Ale nie, ten boomer w, ta w poprzednim odcinku. Tak. Dobra.
Molotov. Throwing a Molotov.
Nie! Przy... Nie! Strzelajcie tu, strzelajcie tu.
Smoker's got me.
No naprawdę.
The smoker's got me.
No ja już leżę, no. Kurde, czemu taka próba nieudana? Coś poszło nie tak. Gdyby Elvisem trafił,
Grabbing pills.
gdyby, gdyby nie została, znaczy, gdyby nie została powalona Rochelle i Elvis Presley dobrze by trafiał, no to wtedy może dałoby się to jeszcze ugrać.
Hey, laser sight. Nice.
Ale no nie wiem, no. Nie wiem, jakby to tam się podtoczyło. Dobra. Muszę teraz przed tym rozmieścić beczki w odpowiednie miejsca ku temu stworzone. Czyli jedna beczułka tutaj przy aucie. O tutaj. Jedna beczułka. A druga beczułka. A druga beczułka będzie tu. Jest to od nas dobry dystans. I beczki też są od siebie w dobrym dystansie. Lecimy po kanister.
They're coming.
I kanister w ostateczności. Wychodzimy.
Hunter. Reloading here.
Wychodzimy, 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 wychodzimy. Gdzie jest kanister? Tak, kanister będzie w ostateczności, będzie sobie tutaj leżał. Uważać.
Spitter goo.
Oh, hell no, boy.
<clears throat> Dobra, i czekamy.
That was me right there.
I czekamy. Musimy przeżyć jak najdłużej.
Holy shit.
Dobra, tank leży. Tank leży. W takim razie trzeba teraz rozmieścić kanister. Jako że kanister jest już rozmieszczony w krytycznej sytuacji. W krytycznej sytuacji. Nie takie jak teraz. Dobra, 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 dobra. Lecę po drugi kanister. Dobra, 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 dobra. Mamy, mamy już w miarę dobry czas. Chodźcie tu, chodźcie tu. Tu! Zapraszam. Dobra, podpalamy, podpalamy.
Guns here.
Podpalamy.
We got a I got hit by burning goose shit.
I traktujemy ogniem. Ogniem! Palić ich!
Got him. I can't see shit.
Dobra, trzeba ich tutaj trochę pobronić. Trzeba ich tutaj trochę pobronić. Trzeba dać jeszcze tutaj to. Dobra. Dobra, i czekamy. Czekamy. Oni sobie tutaj będą w ogień skakać.
Hunter on Ellis.
Oni s-, tank. Dobra. Dobra, tank. Mamy tanka. Tank leży.
Reloading. Smoker.
Dobra, smoker, smoker leży.
One of you fine gentlemen want to cover me while I
Ja lecę po...
Cover me, please.
Benzynka, benzynka, benzynka. Teraz szybko, szybko. Szybko z budynku. Kurde.
Don't mean to be no bother, guys, but uh, I need some help over here. Look out.
Fire's coming! Charger!
I can't lie.
Wstawaj, wstawaj, wstawaj.
Oh, we gotta That's it.
Ruchy, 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 ruchy. Dobra, coach, zosta coach, zostaliśmy sami. Szybko.
We got a smoker. Hot stuff coming! Oh, I got hit by burning douche shit.
A! Nic nie widzę. Nic, ale to nic. Zostałem sam. Szybko. O! No i mi wskoczył na plecy. A mógłby być rekord. A mógłby być rekord. Kurde. Pięć minut, tak blisko. Ajajaj. A mógłby być rekord.
Going with the shotgun.
Oh, hell yeah. Hell yeah. Taking auto shotgun.
Coach, czemu tak szybko umarłeś? To wszystko przez ciebie, coach.
Laser sights here.
Wszystko wina coacha. Lepiej zrzucić na kogoś niż na siebie. O kurde. Dobra, będzie to ostatnia próba. Już nam się powoli czas antenowy kończy. Wręcz niemalże już się skończył. Ale ta taktyka była bardzo dobra. No, więc znowu rozmieszczamy sobie tutaj beczułeczki. Tylko tak, żeby nie wystrzeliły od siebie. Czyli jedna tutaj przy słupku, druga będzie tutaj przy aucie. Obstawiam, że będzie to, jest to dobra odległość od siebie. No i dobrze. Dobra. Lecimy.
They're coming!
Bierzemy kanister i wychodzimy na dwór.
Oh, God damn it!
Wychodzimy na dwór. Ja muszę cokolwiek widzieć. Ja nic nie widzę. No dajcie, wychodzić, wychodzić. Gdzie jest kanister? O kurde, ale kanister wpadł. Kanister, ty mi tak nie wpadaj.
Czyżbym... Idzie tank, idzie tank. Dobra. Trzeba wyjść, trzeba wyjść z nim na otwartą przestrzeń. Na otwartą przestrzeń. To fajnie. Nie. Strzelajcie w tanka. Tu. Tu, w Chargera, w Chargera, no w Chargera strzelajcie, no. No i niestety. Tak jak mówiłem ostatnio. Więc może w następnym odcinku się uda. Pa, pa.